Cześć Wam, e, nagrywam ten materiał z tego względu, że często od sprzedawców na Allegro słyszę już, że coraz trudniej przebijać pewne sufity. Też widzimy oddech konkurencji, jak na przykład Temu w Polsce, więc poszukiwanie nowych rynków i poszukiwanie nowych źródeł przychodu, bo głównie o to nam chodzi, żeby mieć te źródła przychodu stabilne, żeby nasz biznes się trzymał. Nagrywam ten film z tego względu, że mamy trzy takie marketplace'y, które są dość proste do wejścia, jest tam fajna marża w porównaniu do Allegro, nie ma jeszcze takiej konkurencji. Oczywiście to się z miesiąca na miesiąc mocno zmienia, natomiast nagrywam to, jak to wygląda z naszej perspektywy, gdzie prowadzimy kilkadziesiąt kont i na podstawie tego to są takie marketplace'y, które zapewniają najlepszy stosunek tego, jak łatwo wejść na dany marketplace i jak szybko dany zwrot z inwestycji można osiągnąć. Przedstawię Wam to na trzech przykładach produktów. Mam nadzieję, że dla Was będzie to pomocne. Jeżeli chcecie, żebyśmy przeanalizowali jakieś konkretne kategorie produktów, które Wy na przykład sprzedajecie, dajcie znać w komentarzu, też taki materiał nagramy. Natomiast dzisiaj zaczynamy od trzech bardzo, bardzo popularnych kategorii. Zaczniemy sobie na przykład na Allegro znalazłem bardzo popularną kategorię, jaką jest na przykład sztuczna trawa. Taki produkt, tutaj sprzedawca to sprzedaje w rolce czterometrowej, w zależności od tego, ile metrów potrzebujemy, tyle sztuk musimy zamówić. Jest tutaj cena szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć właśnie za, to jest za zero przecinek dwadzieścia pięć długości. Gdybyśmy chcieli na przykład mieć więcej, no to tutaj musimy dodać kolejne sztuki. Widzimy, że jest to produkt, który nabiera popularności, są na pewno popularniejsze, natomiast chciałem Wam pokazać pierwszy marketplace, który dla tego typu produktów byłby fajny, bo na przykład y, mamy wielu sprzedawców z tej kategorii dość szerokiej, tak, dom i ogród. Y, Oni u nas sprzedają na Kaufland. Kaufland to jest platforma, która ma rynek polski, niemiecki, austriacki, czeski i słowacki. Oczywiście ten rynek niemiecki jest największy, dlatego polecamy najczęściej zaczynać od niego i dokładać po kolei inne rynki. Wiadomo, rynek polski nie jest tak duży, Kaufland nie jest jeszcze tak wysoko, natomiast tam kilka procent sprzedaży da się robić. Najwięcej osiągamy, jak dodajemy tę ofertę na wszystkie pięć rynków. Natomiast tak jak wspominałem, dziewięćdziesiąt procent przychodu, osiemdziesiąt procent w zależności od kategorii, to jest ten rynek niemiecki. No i tutaj mamy przykład e, takiego produktu, to jest sztuczna trawa, tutaj jest akurat spakietowana, gdzie mamy cztery metry razy dwa za czterdzieści euro. To, co ten sprzedawca mógłby na pewno poprawić, to jest lepsza jakość oferty, rich content, o którym też często wspominamy, że jest bardzo ważny. Nasze oferty dodajemy właśnie w tym standardzie. Wtedy mamy dużo, dużo większą konwersję. Natomiast zwróćcie uwagę na siedemdziesiąt opinii już na tym produkcie, biorąc pod uwagę średnią konwersję opinii jeden do dwa procent, przeważnie tak jest. Mamy tutaj fajny wynik na tym produkcie. Uważam, że Kaufland jest bardzo fajnym marketplace'em. No i cena. Tutaj mamy czterdzieści euro.
Plus wysyłka sześć euro, czyli raczej tutaj sprzedawca nie zarabia na wysyłce. czterdzieści euro razy tam cztery z kawałkiem mamy ponad sto sześćdziesiąt złotych, sto siedemdziesiąt. Tutaj jeżeli chcielibyśmy mieć to samo, czyli to by było osiem sztuk, cztery metry razy dwa, no to tutaj mamy około stu złotych z kawałkiem, więc sporo taniej. Jak widzicie, na Kauflandzie przeważnie da się robić większą marżę. Oczywiście my też przy wejściu na dany marketplace raczej proponujemy te ceny stosunkowo bardziej atrakcyjne. Mamy na przykład wtedy korzyści od platform, jak na przykład brak abonamentu, mniej kosztów, więc fajnie te oferty rozbujamy właśnie dzięki temu, że mamy dość atrakcyjną cenę i na Kauflandzie szczególnie ten algorytm jest na to bardzo, bardzo wrażliwy. Więc to jest taki pierwszy, pierwszy marketplace, który szczególnie polecamy, Kaufland niemiecki. Kolejna rzecz to są, to jest kategoria zabawek i tutaj wziąłem sobie pod uwagę na przykład taki tunel, który ostatnio zyskuje popularność w kategorii tutaj namioty. To jest taki tunel ogrodowy, czterdzieści dziewięć złotych, siedemdziesiąt dziewięć osób kupiło, więc to jest start tego produktu. No jak widzicie, oferta nie jest jakoś super dopracowana, <laughs> dodatkowo ma średnie opinie, natomiast się sprzedaje. Jeżeli macie tego typu produkty, czyli właśnie na przykład zabawki na dzieci i dość szeroki asortyment, to w tym wypadku polecałbym Wam na przykład Pigu. Tutaj znalazłem taki sam produkt, troszkę inne zdjęcie, ale jest to kwota siedemnaście pięćdziesiąt, więc w przypadku, jeżeli posiadacie właśnie ten dość szeroki asortyment produktów, macie w swojej ofercie sporo, no to Pigu Wam mocno polecamy. Tu też na przykładzie sprzedawców, których prowadzimy, jeżeli ktoś ma szeroki asortyment, no to łatwiej nam wejść na Pigu, bo tam jest jeszcze taki rynek, który jest mocno chłonny i w niektórych przypadkach my jesteśmy pierwsi w danej kategorii z danym produktem, no i łatwo nam, nam tą sprzedaż wtedy budować. Jeżeli mamy ograniczoną liczbę produktów, no to Pigu nie będzie najlepszym wyborem, to też możemy Wam dokładnie sprawdzić. Możecie to też zrobić sami, właśnie tak jak ja. To jest proste narzędzie, żeby sobie zerknąć, jak wygląda Wasza konkurencja. No i teraz trzeci produkt to jest produkt bardzo popularny, produkty szybko zbywalne i to na przykład widzimy, że fajnie się sprzedaje na eMAG-u. Oczywiście ja tutaj podaję Wam kategorie, które są z naszej perspektywy jakby topowe, super się to sprzedaje, natomiast na przykład na eMAG-u czy na Kauflandzie ten, ten asortyment może być w miarę szeroki i to i tak będzie się sprzedawało, więc ja Wam podaję coś topowego, a jeżeli chcemy się wgryźć dokładnie w Wasze kategorie, no to tutaj musielibyśmy to dokładniej sprawdzić. Tutaj bierzemy pod uwagę sześć takich filtrów, bardzo popularnych, tysiąc sto osób kupiło w ostatnich trzydziestu dniach. Zwracamy uwagę na cenę pięćdziesiąt jeden złotych, więc tutaj jest lekko ponad smartem.
Oferta nie jest jakoś super dopracowana. Na marginesie piękny grafik tutaj był. No, logo jest, jest, jest super, ale się sprzedaje, tak? Mamy tysiąc sto pięćdziesiąt osób kupiło. Przechodzimy sobie na eMAGa. Jeżeli znalazłem ten sam produkt, a wydaje mi się, że jest to ten sam, zestaw sześciu sztuk, Vesper Aquamax Plus. I tutaj mamy cenę osiemdziesiąt jeden. Zróbmy sobie przelicznik na poziomie zero dziewięć. Mamy około siedemdziesiąt złotych, pięćdziesiąt złotych. Dla mnie to jest przeskok w tego typu produktach, gdzie, no umówmy się, ta marża nie jest za wielka. Dla mnie przeskok to jest mega duży. Dlatego też często porównując sobie sprzedaż na różnych marketplace'ach widzimy, że ok, Allegro robi dalej siedemdziesiąt procent przychodu, ale jak sobie policzymy zyski, to nagle wychodzi z tego, że te siedemdziesiąt procent przychodu odpowiada tylko za pięćdziesiąt procent zysków. Naprawdę tak czasami jest, więc z, naszy-, z naszego doświadczenia warto właśnie wchodzić na te zagraniczne platformy, a im szybciej, tym lepiej. Zobaczcie, że ta oferta też nie jest jakoś super zrobiona. Ona jest po prostu przetłumaczona i dodana. Nie ma tutaj A plus kontentu, nie ma tutaj jakichś fajerwerków, a mimo to ona się sprzedaje i to w takiej cenie. No i właśnie zbierając te wszystkie trzy marketplace'y, mamy dla Was taką propozycję. Możemy Wam sprawdzić bezpłatnie, która platforma albo czy wszystkie trzy byłyby dla Was przydatne. Jeżeli właśnie chcecie dywersyfikować sobie tą sprzedaż, mieć dodatkowe kanały zyskowności, no to tutaj możecie wypełnić taki formularz. Link jest w opisie. Wystarczy, że napiszecie, że tutaj interesuje Was eMAG, Pigu, Kaufland, link do swojej oferty z Allegro i nasz doradca może Wam podpowiedzieć, które z tych marketplace'ów będą najlepsze. Zrobimy to bezpłatnie, a jeżeli będziecie chcieli, to wtedy ewentualnie przedstawimy Wam ofertę, jak możemy my pomóc wprowadzić te oferty w miarę szybko, tak żeby od razu na tych trzech marketplace'ach się pojawić. Na tej stronie możecie też zobaczyć, jakie wyniki robią różne marki. To jest marka na przykład z kategorii elektroniki, tutaj są karnisze, tutaj z tego co pamiętam były to kosmetyki. Te trzy rynki bardzo je polecam. Jeżeli macie jakieś wnioski, jeżeli chcecie jakąś kategorię dokładniej przeanalizować, będziemy robić taki cykl, więc dawajcie znać w komentarzach, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, na razie.